Marihuana.
Papierosy, no kawa.
Marihuana.
Zielone.
Marihuana.
Jest sielsko. Chociaż nie wiem, czy to uznawać jako narkotyk, czy nie.
Haszysz.
Internet.
Może Facebook jest narkotykiem, tak, to... I może <laughs> nawet trochę jestem uzależniony od niego.
Amfetamina.
Metamfetamina, amfetamina.
Amfetamina.
Feta.
Metamfetamina.
L S D.
Ten tak zwany kwas.
Jakieś pigułki czy nie pigułki, L S D.
L S D.
Kokaina.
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 Pigułki różnego rodzaju, gwałtu.
Piksy mi się obiło uszy.
Różne środki w lekach nawet w dużych ilościach.
Koksy w strzykawkach.
Ekstaza.
Ekstazy.
Heroina.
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 Że po prostu klapki na oczach i nic innego poza tym nie widzimy.
To przemoc, problem z kontaktem z rówieśnikami, problemy w szkole, w domu i może jakaś próba ucieczki od tego, co nas otacza i próba dobrej zabawy.
Jakąś tajemnicą taką, ale taką, która może doprowadzić nas jakby do nałogu, jakoś do śmierci, do utraty panowania nad sobą.
Ucieczka od rzeczywistości, ale no, według mnie od narkotyków bardzo łatwo się można uzależnić. Taki człowiek, który się uzależnia od czegokolwiek, się szybko niszczy, a w dodatku od narkotyków to może stracić na zdrowiu, stracić rodzinę, bliskich, przyjaciół. No wszystko co ważne.
Taka po prostu potrzeba brania czegoś, że nie wyobrażasz sobie życia bez tego. Niektórzy to po prostu wmawiają sobie, a niektórzy naprawdę by nie mogli bez tego żyć.
No ty o tych krokodylkach co czytałem, to wiem, że łuski się robią i można umrzeć, nie? A tak to mi się wydaje, że ze śmiechem, z dobrym nastrojem, euforią. I to tyle.
Na pewno jest to dobra zabawa, ale ostatecznie z okropnym nałogiem, z którego później ciężko wyjść. Może nawet ze śmiercią, bo i tak to się kończy. Więc ogólnie nie kojarzy mi się dobrze.
Jak ktoś już, ktoś już jest uzależniony, no to potrzebuje tego na bieżąco, czyli już uzależnienie i same negatywy. Wpływ na, na psychikę, czy życie z otoczeniem i tak dalej.
Myślę, że chyba teraz bardziej są popularne narkotyki i bardziej dostępne, że praktycznie każdy może w kilka minut czy no w krótkim po prostu czasie zdobyć to bez problemu żadnego. Kiedyś chyba tak nie było.
No, że chyba nie ma co robić i chce sobie popsuć życie. Chyba, chyba wyśmiałabym tę osobę, to zależy w sumie w jakim momencie bym to powiedział, bo jeśli jest jakiś, nie wiem, problem typu w szkole, przechodzimy klasowe jakieś, jakieś dziwne, czy, czy nie wiem, czy słyszę, że ta osoba ma problem w rodzinie i nagle mówimy o jakichś narkotykach i myśli, że to, że to polepszy sprawę, no to jest trochę głupie zagranie.
Narkotyki kojarzą mi się z młodością, głupotą, um, no i w sumie z jakąś zabawą, no i ze śmiercią.
Jakbym był rodzicem, no to bym się na pewno martwił o swoje dziecko, że bierze. No bo nie wiem, co się dzieje w głowie tego dziecka, czy ono zdaje sobie sprawę z tego, że jak to weźmie, to może się uzależnić, może zepsuć naszą rodzinę, albo samą swoje sobie, swoje życie może zepsuć. No, ja na przykład wiem, że nie brał, a o niego, o niego się martwię, no bo nie wiem, jak on do tego podejdzie.
No, martwiłabym się, ponieważ no, to jest ciężki nałóg, tak? Ciężko z tego wyjść i na pewno martwiłabym się przede wszystkim dlatego, bo nie wiedziałabym, jak pomóc. I na pewno zastanawiałabym się, dlaczego tak się stało. I nie wiem, próbowałabym na pewno jakoś pomóc, żeby nie kończyło się tylko na umartwianiu się.
Na pewno bym próbował jakoś z nim rozmawiać. Na pewno nie bym nie przekonywał go jakimś tam krzykiem, karami, tylko na początku no, szczerą może rozmową, taką, nie wiem, przy stole, jakimś siedzeniu, rozmawia- rozmawianiu, dlaczego wziął, dlaczego w ogóle ma styczność. Znaczy nawet bym chyba go nie pytał, skąd ma, po co, znaczy po co, no dlaczego, a nie skąd ma, od kogo, przez kogo, z kim. Raczej próbowałbym się dowiedzieć, co było spowodowane, czy to może moja wina, czy przez jakieś inne kłopoty, może w szkole, może jakieś, nie wiem, emocjonalne, ale przede wszystkim bym rozmawiał. Gdyby to nie skutkowało, to dopiero wtedy bym może jakieś środki zaczął stosować, bym go kontrolował, no nie wiem.
W większości przypadków jest to ucieczka od problemów, od y, jakichś niepowodzeń, od, no, od życia.
Żeby... Niektórzy myślą, że jak wezmą narkotyki, to życie stanie się lepszym, że zapomną o wszystkim, że problemy znikną. No ale tak nie będzie. No może znikną, ale tylko na chwilę.
Bałbym się o swoje dzieci. No ale to uczyłbym je od, od najmłodszych lat, że po prostu to jest złe i że nie warto, nie? Bym pokazywał im na przykład przykłady, w internecie dużo jest takich na przykład zdjęć czy różnych artykułów i bym uczył ich, żeby nie brali.
Wspierałabym go jak tylko bym mogła. Zadbałabym o specjalistyczną opiekę, bo wiem, że taka jest rola rodzica. Rodzica rola polega na tym, żeby wspierać dziecko we wszystkim i pomóc mu w każdej potrzebie.
Nigdy nie wiadomo, co w głowie się jako jakieś pomysły, czy różne akcje, zajawki w głowie po marihuanie, czy nie wiadomo jakim narkotyku. Tym zawsze jest to takie zmartwienie i niepewność. Myślę, że no na pewno nie byłbym spokojny.
Jest to jaka, jakieś niebezpieczeństwo i starałabym się po prostu wpoić dziecku, jakie to jest złe, jakie to może przynieść skutki negatywne, ale no... Gdybym też wiedziała, że spróbowało czy zażywa, to od razu bym nie wpadała w taką panikę. Tylko starałabym się wytłumaczyć, każdy ma swój rozum i żeby po prostu dziecko wiedziało, jakie to ma konsekwencje.
Uważam, że jeżeli dzieci i tak chciałyby wziąć te narkotyki, to i tak by je w sumie wzięły. Jest taka dostępność, że to nie ma problemu, skąd można wziąć. Myślę, że mm, próbowałem przekazać dzieciom, że nie jest to najlepsza rzecz, ale nie zabraniłem tego w jakiś sposób. Próbowałem to po prostu przekazać.
Naprawdę nie jest na przykład wina rodziców, że, że dzieci ćpają czy, czy, czy coś. Do nich zależy, do nich należy chyba to wychowanie od, od urodzenia do takiego wieku, chyba do trzynastego wieku. To, to głównie od nich zależy, jak dziecko się uformuje. Później to już dziecko od trzynastego roku życia to już, już ma, już ma własne i to, co im przekazali rodzice, to oni szybciej czy później odkryją sobie i będą wiedzieli, jak się zachowywać.
No, wszystko jest dla ludzi, więc jeżeli ktoś dawkuje odpowiednio, no to na pewno nie będą siały takie spustoszenia, przynajmniej na początku. Na początku mogą pomagać i wszystko, ale później będzie na pewno gorzej. Jeżeli będziemy przesadzać, jeżeli będziemy szukać czegoś lepszego, mocniejszego, no to później no, nie, nie wytrzymamy tego w sumie w końcu.
Czy my jako tacy no sami to chyba nie możemy tego określić. Zawsze musi być jakaś taka osoba, która wam powie, że to już jest za dużo, że nie możemy tak tego nadużywać, że już to właśnie nadużywamy. Bo często sami samemu nam się wydaje, że to jest coś dobrego, że nikomu nic nie robimy złego, sobie nie robimy złych rzeczy, a tak przede wszystkim to nam psuje różne szyki, plany, pochłania czas, zdrowie często.